Siema Głodomory, tym razem przysmak każdego szanującego się mięsożercy. Pokażę Wam, jak przygotować przepyszne, soczyste żeberka wieprzowe, a do nich zrobię smażoną kapustę z musztardą. I tu myślę, że Was zaskoczę. A partnerem mojego dzisiejszego odcinka jest Kamis. W Polsce najbardziej popularne są żeberka z dużym przerostem tłuszczu. Ja sam osobiście takie pamiętam ze swojego rodzinnego domu, które były bardzo długo duszone, a później podane na talerz w formie takiej mięsnej galaretki. Ale w Stanach zupełnie inne żeberka się jada. Mianowicie takie, czyli żeberka, które są od schabu lub od boczku. One są wyjątkowo cienkie, ale przez to, że nie mają tłuszczu, to mają kumulację mięsnego żeberkowego smaku właśnie między kostkami. Ja Wam polecam takie. Jak widzicie, z tej strony żeberek jest otwarte mięso, ponieważ tutaj był tłuszcz, który został zerwany, ale z tej strony jest taka niewidzialna błona. I ta błona zatrzymuje wszystkie przyprawy przed tym, żeby dostały się pomiędzy te cudowne kostki. I też powoduje, że mięso jest bardziej ściśnięte po upieczeniu. Na to jest oczywiście patent. Tą błonę po prostu trzeba zdjąć. Najłatwiej zrobić to za pomocą łyżki. Łyżkę należy wcisnąć między mięso a błonę i poprowadzić jak najdalej w głąb. Podnosząc, odrywamy ją od mięsa i zrywamy. Rozebrane żebra teraz wkładam do brytwanki i przygotuję marynatę. Potrzebuję do tego moździerz, w którym utrę przyprawy. Będzie to goździk, anyż, dodam też imbiru oraz kminu rzymskiego. I tutaj ważna informacja. Proporcja w przygotowywaniu marynaty na sucho jest bardzo ważna. Wszystkie przyprawy powinny być 1 do 1. I do tej już dobrze wymieszanej korzennej mieszanki dodam dosyć sporo brązowego cukru. Cukier spowoduje, że mięso szybciej, w naszej nomenklaturze mówi się spoci, czyli puści wodę. Oraz sól, która wiadomo, że przy mięsie jest niezbędna. Wszystko jeszcze raz wymieszam i mogę nacierać żeberka. Najpierw po prostu je obsypuję z obu stron, a za chwilę te przyprawy będę porządnie wcierał. O. Powinny się marynować przez 2 godziny. Ja oczywiście się przygotowałem i mam już takie żeberka, które właśnie 2 godziny temu zamarynowałem. Zobaczcie, one już są mokre, te przyprawy zeszły z nich bardzo ładnie, ale też mięso zmieniło kolor na dużo ciemniejszy. Nadmiar przypraw teraz ściągam i Będę je wkładał do pieczenia na 2 godziny w 140 stopniach i dopiero wtedy przejdziemy do ostatniego etapu jego przygotowania. Nie martwcie się, przygotowałem sobie wcześniej żeberka. Pięknie upieczone, ale te żeberka jeszcze nie mają na sobie glazury, którą teraz dopiero przygotuję, bo to właśnie po niej będziecie oblizywali paluszki. Najczęściej spotykaną glazurą do żeberek jest oczywiście sos barbecue, ale to jest oklepane. Ja pójdę tutaj mocno w polskie produkty i podkreślę przede wszystkim smak jabłka. Tutaj mam cydr, którego wlewam całkiem sporo do garnka. Dolewam soku jabłkowego i ścieram troszeczkę imbiru. Wierzcie mi, że te trzy składniki do siebie wyjątkowo pasują. W tym momencie mam w garnuszku smak pikantny, słodki i cierpki. Zależy mi jeszcze na gorzkim i lekko kwaśnym. Skórka z cytryny będzie tutaj idealna. Jeszcze z niej trzeba wyjąć tą białą część, która jest nazywana albedo. Jest wyjątkowo niesmaczna. Mikstura teraz wędruje na ogień i będę ją tak długo gotował, aż się zredukuje i stanie gęsta. Trochę to potrwa, wymaga to cierpliwości. W czasie, gdy sos się redukuje, ja chciałbym Was zaprosić na nasz profil na Facebooku lub Instagramie. Zdradzę Wam, że często tam będę się pojawiał i wrzucał jakieś swoje pomysły na fajne dania albo porady, jak sprytnie gotować. W kuchni już nieziemsko pachnie jabłkami oraz imbirem, a na glazurze powstała taka gęsta piana. To znaczy, że płyn się dosyć mocno zredukował i został tutaj sam syrop, a pektyny z soku jabłkowego pięknie to wszystko zagęściły. Mogę przystąpić do smarowania żeberek. Żeberka smaruję tylko z jednej strony. Chcę, żeby ta glazura przepięknie się zapiekła i żeby to niesamowicie wyglądało, jak podacie gościom lub sami usiądziecie do pałaszowania. Wkładam je ponownie do piekarnika, nagrzanego do tej samej temperatury, czyli 140 stopni, i będę je zapiekał około 45 minut. Żeby nie tracić czasu, to przygotuję fantastyczny dodatek w postaci smażonej kapusty. Kapusta w naszych domach najczęściej występuje zasmażana, kiszona lub w postaci surówki. Ale ostatnio wegetarianie wymyślili danie pod tytułem stek z kapusty. W życiu bym tego tak nie nazwał, ale uwierzcie mi, to jest naprawdę dobre. A ja wam pokażę, jak to przygotować w moim wydaniu. Kroję ją w ósemki i smażę ją teraz na maśle.
Poczekam, aż się rozpuści, a wręcz lekko przyrumieni. Wtedy masło będzie miało taki dodatkowy orzechowy posmak i on wejdzie w głąb kapusty podczas smażenia. Ogień teraz zmniejszam do minimum. Kapusta jest dosyć wymagającym warzywem i potrzebuje trochę czasu, zanim zmięknie, a masło potrafi się bardzo szybko spalić. Dlatego trzeba bardzo powoli ją smażyć. Kapusta się przepięknie przyrumieniła, a zapach masła roznosi się po całej kuchni. Przygotuję teraz cebulę, z której za chwilę zrobię pyszny sos do tej kapusty. No, nie tylko z samej cebuli, dlatego obserwujcie. Cebulę pokroję w dosyć grube piórka. Przesmażę ją za chwilę na tym tłuszczu, który pozostanie mi po kapuście, tylko wcześniej muszę delikatnie zdjąć kapustę. Ściągam ją z patelni na talerz i odłożę na chwilę na bok. Nie chcę, żeby się spaliła i nie chcę też, żeby stała się zbyt miękka. W końcu stek, no to wiecie, trzeba go pokroić i trochę porzuć, nie? Cebula powoli się oblepia tym lekko przyrumienionym masłem, które zostało po kapuście i ściąga cały smak z patelni. Zależy mi, żeby była lekko twardawa jeszcze przy podaniu na talerz, dlatego nie smażę jej dłużej, natomiast teraz oprószam mąką, która za chwilę zagęści sos. Pierwszym składnikiem sosu jest bulion mięsny. Może i steki są z kapusty, czyli takie lekko wegetariańskie, ale w moim wydaniu sos chociaż musi być mięsny. Następuje tu powolna redukcja, a mąka, którą była otulona cebula, zagęszcza sos. Dlatego muszę się spieszyć i dodać jak najszybciej musztardy, bo to ona tutaj odgrywa główną rolę w tym sosie. Jedną łyżeczkę daję musztardy sarepskiej, a następnie dodaję też dwie łyżeczki musztardy francuskiej. Do sosu daję teraz łyżkę zimnego masła i wyłączam ogień. To taka francuska szkoła na zagęszczanie sosów, ale oprócz tego stanie się on bardziej aksamitny. A w smaku? Wow, przepyszny. Mogę z powrotem wrzucić do sosu kapustę, ale bardzo delikatnie, żeby się nie rozpadła. I lecę po żeberka. <laughs> To po prostu tak wygląda, że aż tutaj mam gęsią skórkę na rękach, patrząc na te żeberka. Przepiękna glazura, do tego mięciutkie. Ale słuchajcie, to jeszcze nie koniec. Opcjonalnie na samym końcu te żebra można jeszcze polać syropem klonowym. Wyobrażacie sobie ten smak, to połączenie cydru, imbiru, jabłek i syropu klonowego. Przepraszam, ale ja już po prostu jestem podniecony, jak takie rzeczy podaję i o takich rzeczach opowiadam. Teraz tylko pokroję je na mniejsze kawałki.
A na drugi talerz wylądują steki z kapusty. I trochę sosu. <laughs> I co wy na to? Ja nie wiem, od czego zacząć. Mam to samo zdanie, co wy. Zaczynam od żeberek. O Boże, rozpływają się w ustach. I ta słodycz. To jest właśnie idealnie upieczone żeberko. Takie, które odchodzi od kości, ale jest jeszcze cały czas struktura mięsa. Zostawiam was z myślą, jak to smakuje i mam nadzieję, że jak najszybciej pobiegniecie do osiedlowego Lewiatanka na zakupy, aby przygotować właśnie to danie. Na razie ja wychodzę.